Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Przystanku Biblioteka.
Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Jagoda i Daria. I dziś mamy kolejny tag, tym razem będzie to tag gatunkowy.
Tak jest. Pierwsze pytanie. Kryminał. Książkowy wyrzut sumienia, który skrzętnie ukrywasz.
Wyrzut sumienia, ale taki, którego nie przeczytałam, czy taki, którego nie wiem, który jakoś mi ciąży na sercu, który mi się nie podobał, bo tak nie bardzo pojęłam to.
Powiedz, jak rozumiesz i ja powiem tak. Ja tutaj sobie wypisałam książki nieprzeczytane przez 10 lat. Są dla mnie takim książkowym wyrzutem sumienia, tak? Bo mam takie.
No to mam bardzo dużo takich, które kupiłam na przykład sobie i nawet wiecie co?
Ta wersalka u mamusi?
Nie, kupiłam Widnokrąg i też go nie przeczytałam, Myśliwskiego, w fajnej promce i powiedziałam sobie, że przeczytam i to było lat temu chyba z 5, słuchajcie, tak obstawiam, może no koma 3 a 5, nie wiem.
A wyjdzie, że 7.
A wyjdzie, że może nie, 7 na pewno nie.
Jakbyś dobrze policzyła.
I wiecie, ja tej książki nie przeczytałam, nie? I to jest takie...
A nadal masz tą wersalkę u mamy?
Mam, tak, of course, że mam wersaleczkę. Mam, wiecie, w boku takie tu, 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 tu. No, to jest, no to, a chociaż trochę przywiozłam do siebie i coś tam przeczytałam, ale jeszcze ta górka wstydu jest tam jak najbardziej, to ja bym miała tu wymieniać, to by brakło czasu.
Bo moja górka wstydu to tylko rośnie zamiast maleć, ale no...
No ale ty poczyniłaś jakieś postępy, bo ty masz tam ten swój słoiczek, wybierasz sobie.
No mam niby tak, niby tak robię, tak.
Niby istnieje i niby jest, dobrze.
<laughs> Niby istnieje, niby jest.
A co najbardziej cię tak kłuje?
Nie wiem, no naprawdę mam takie książki nieczytane przez 10, przez 12 lat. Trudno mi tu podać tytuły.
No.
No właśnie dzięki słoiczkowi udaje mi się takie wyczytywać, bo latem przeczytałam, czy tam w kwietniu właśnie tą Bezduszną, która 10 lat leżała na półce, a się okazała no fajną książką.
Mhm.
No tylko mam kolejne 3 tomy Bezdusznej, nie wiem kiedy się za nie zabiorę, jak słoiczek wylosuję albo jak nie.
No.
No problem jest tego rodzaju, że no zamiast wyczytywać to, co mam, to ja dokupuję, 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 tak? Latem sobie kupiłam regalik, nowy, piękny regalik, 5 półeczek, zachwyt pełen w ogóle, że
Mucha nie siada.
<laughs> będzie nowe miejsce na książki. A jak umieściłam na tym regaliku wszystkie książki, które były pod różnymi parapetami, w różnych tam miejscach, to się okazuje, że nie tylko nie ma miejsca na nowe książki, tylko że regalik już w dwóch rzędach, wszystkie półeczki są pyk, pyk, pyk.
Zajęte masz. No widzisz, nie?
No i się...
No i się sprawa rozwiązała.
Tak.
No to jest to.
No to jest to.
A poza tym, no ja uwielbiam czytać, ale po pierwsze czytam dosyć wolno. Na przykład wolniej niż ty, co zaobserwowałyśmy przy naszych spotkaniach reading vlogach.
Mhm.
Więc po pierwsze czytam dosyć wolno, więc zajmuje mi to dosyć dużo czasu. Po drugie czytam różne rzeczy, no bo jak ktoś czyta tylko powieści, a komiksów już na przykład nie, no to jedna ta działka mu odpada.
No.
Owszem, komiksy się czyta szybko, no ale nadal trzeba poświęcić na to jakiś czas.
Mhm.
A poza tym jak w grę wchodzą jeszcze seriale, bo lubisz seriale i filmy, a jak jeszcze to są seriale koreańskie, to jeden odcinek ma po 1,5 godziny i pozamiatane.
Tak, oglądać, nie? No. Koreańskie dramy. A ostatnio mi się wyświetlił, słuchajcie, taki mem i to miałam tobie podesłać, ale chyba dam sobie spokój z tym. Dlaczego lubię koreańskie dramy? O, to wiecie, taki Koreańczyk przystojny miałam mi wysłać. No wiem, czemu lubisz koreańskie dramy, tam se facetów ogląda, no. Mhm.
No tak, a co? Popatrzeć sobie nie można.
No. Nie ugryź, nie ugryziesz, ale chociaż sobie popatrzysz, nie? Dobra, śmiejemy się.
O, no co, lepiej się pośmiać niż płakać, prawda?
Mhm.
Horror, Krwawa Mary, książka, która długo szumi w głowie.
A wiecie co? Mi reportaże zawsze szumią. Takie książki, które bazują na prawdziwych wydarzeniach. Ja potem jest taka, o, rozchwiana, tu opowiada Mirkowi, tu nieraz tobie i potem chodzę. Ostatnio Józef Karika i Szczelina. To jest historia, znaczy się oparta na prawdziwych wydarzeniach, na prawdziwych zaginięciach ludzi, na Słowacji.
Przez ciebie kupiłam tę książkę.
Tak?
Tak.
Czytałaś ją?
Nie, <laughs> ale ją kupiłam.
No i wiecie, i to jest po prostu... Ona jej zaczyna się tak niepokojąco od tego, gdy ten nasz główny bohater, magister, który nie ma perspektyw, przez urząd pracy, można powiedzieć, ichniejszy, trafił na budowę i po prostu sprzątają stary, stary taki szpital psychiatryczny, który przed wojną był szpitalem psychiatrycznym. No i on tam trafia, odnajduje sejf, no i myśli, że od razu no kasa, kasa albo coś majętnego, kupię coś dziewczynie, z którą mieszkam, będzie zadowolona i będzie w ogóle fajnie, super. No chłopakowi się nie dziwię, bo chyba bym zrobiła podobnie jak on i on tam, wiecie, wieczorem, w nocy przyszedł, wbijał się do tego szpitala, do tego sejfu i to było ciekawie opisane. Był fajny klimat, ale było wiadomo, że coś jest nie tak. I to, co on tam znalazł, później ta historia w ogóle z zaginięciami w tych górach Trybeczu, bo o tym jest ta historia też. I jak to przeczytałam i tak później drapałam się po głowie, chodziłam i krążyłam i tak nie, no muszę coś tam odpalić w internecie, popatrzeć, czy to faktycznie. No i to faktycznie, nie, tu biznesmen, tu rzeczywiście ten mężczyzna pierwszy, który gdzieś tam się błąkał, nie wiadomo gdzie był, później oszalał i kompletnie, totalnie nic nie można było z niego logicznego wyciągnąć. Fajnie jest to przedstawione, oczywiście z punktu widzenia autora i oczywiście to jest zbeletryzowane i można sobie tam pewnie, nie wiem, doszukiwać się czegoś albo się dobrze bawić po prostu przy tym, ale z drugiej strony to takie studium takiego może nie do końca szaleństwa, ale takiego zagubienia się i później takiego zatracania siebie jest bardzo ciekawe i ja później chodziłam taka, no trochę nie halo po tej książce, ale to z tymi reportażami też nieraz tak mam, jak tam coś przeczytam. O Sharon Tate jak czytałam, też z punktu widzenia i matki, i siostry, jak one przeżywały to morderstwo w tym domu Polańskich, to też później taka chodziłam. No, tak jest.
To ja teraz będę mówić, a Ciebie bym bardzo prosiła, żebyś wstała mi po serwetkę, bo muszę wydmuchać nos.
Mhm.
Więc dla mnie taką szumiącą w głowie książką było 44 Piskorskiego, gdzie mamy właśnie ten wiktoriański Londyn. Nie, wiktoriański chyba jeszcze nie, bo królowa Wiktoria jednak przychodzi trochę później. A tu mamy Mickiewicza i Słowackiego, więc mamy ten polski romantyzm. A do polskiego romantyzmu mamy jeszcze podróże w przestrzeni i mamy fantastycznego bohatera, który był jakiegoś rodzaju owadem. Czy to była modliszka?
Mhm.
On chyba był modliszką. W każdym razie tam są takie odjechane jazdy, że po prostu nie mogła mi ta książka na długo wyjść z głowy, bo nie mogłam pojąć tego, że ona mi się podoba. A szalenie mi się podobała.
Mhm.
Nie wiem, czy wy mieliście kiedyś coś takiego, że nie mieściło wam się w głowie, że kombinacja pewnych elementów wam się podoba, a jednak ktoś to napisał tak, że wam się podoba.
No, to prawda, nie?
Tak. Więc dla mnie właśnie taką książką było 44 i drugą taką książką, co uświadomiłam sobie teraz, bo nie będę udawać, że miałam to na mojej mądrej karteczce, była księgarnia Hyunam-dong.
Mhm.
Bo to była książka, która naprawdę długo szumiała mi w głowie, a u mnie to się objawia tym, czy chodzi o książkę, czy o serial, czy o film, że jeżeli coś mi szumi w głowie, to natychmiast bym chciała, żeby cały świat to poznał i każdemu po prostu bym wpychała.
Mhm. A ja o wszystkim mówię, a ludzie niekoniecznie chcą słuchać moich wywodów.
Tak, tak, tak.
Tak, z Bezgwiezdnym Morzem tak miałam. Na przykład mój narzeczony niekoniecznie lubi słuchać o tych moich czytelniczych eskapadach. A po prostu wiecie, tu jak mnie coś śmieszy, to się śmieję, tu mu opowiadam, tu mu czytam, jakieś cytaty przytaczam. Wiem, że to bywa uciążliwe i z Bezgwiezdnym Morzem też tak było, ale mówię, ten taki realizm magiczny w ogóle, to takie zanurzanie się w tych innych światach, to ostatnio mnie tak też jakoś tak niepokojąco wpadam w to po uszy, można powiedzieć, w miód, dosłownie.
A ja wepchnęłam koleżance księgarni Hyunam-dong do sanatorium, jak jechała na 3 tygodnie. Spotkałyśmy się dopiero potem po 2 miesiącach. No i mówię, co cudowna ta książka, prawda? Wspaniała. A ona tak na mnie popatrzyła, mówi, ale ja nie rozumiem tego kręgu kulturowego. 2 tygodnie się z tą książką męczyłam. Tak.
Biedna. <laughs>
To oddawaj.
No nie, a wiesz, byłam w księgarni i jest dodruk chyba, bo jest full tych książek, nie? Zauważyłam też.
A ty z tą dzienną okładką.
Z dzienną widziałam, no, no.
Tak.
Tak.
No to znaczy, że jak już jest trzeci dodruk, to jest więcej takich dziwnych jak ja, którym się podoba.
Na pewno jest nas więcej. Którą my teraz mamy?
Powieść obyczajowa. Co kraj to obyczaj. O i tutaj znowu mam księgarnię Hyunam-dong. No bo widzicie, to mogę podpiąć jedno pod drugie, tak? Ja tą kulturę koreańską jak przyzwyczaiłam, że się biją i klepią po głowie i że ich emocje po prostu w tych dramach to tam roznosi na połowę ekranu.
Tak, no. Mhm.
Tak się człowiek do tego przyzwyczai, to może mu się to nawet zacząć podobać.
No, mi się podobał, tak, mi się też podobał, wiecie, bardziej nietuzinkowy sklep. Ja też mogę tutaj, nie miałam tego w moim pięknym dzienniczku słówkowym, ale to jak najbardziej można w sumie po tą obyczajówkę podciągnąć, bardzo dobrze się bawiłam. I wiecie, co tu jeszcze mam? Mam Emily Henry, ludzie, których spotykam na wakacjach, bo to jest przez to też z drugiej strony, że tak, jest to obyczajówka, no wiadomo, z wątkiem miłosnym, romansowym, ale to jest też taka historia, po którą, no nie oszukujmy się, ja bym nie sięgnęła, żeby nie ten kanał i nie te propozycje, dlatego też od razu mi się tak skojarzyło.
A co to się stało, że myśmy wzięły Emily Henry? Myśmy na to wpadły, czy ktoś nam...
Nie, a to nie ty podrzuciłaś ten pomysł, żeby wziąć Emily Henry którąś książkę, bo chciałyśmy obyczajówkę przeczytać coś na lato?
No, być może tak, tak. Aha, chciałyśmy obyczajówkę, ja zaproponowałam Emily Henry, tak.
No.
Dobrze. Romans, czyli Miłe złego początki. Książka, której zakończenie chciałabyś zmienić.
<laughs> Oberża na pustkowiu, nie? To byśmy tam chciały trochę inaczej skończyć, no.
<laughs> Tak. Tak, zdecydowanie chciałybyśmy, żeby tam bohaterka...
Właśnie o tych zakończeniach, nie? To jest takie, to jest chyba trudne napisać takie dobre zakończenie, jak chociażby pan Konrad Możdżeń w swoim Chodź za mną, gdzie to zakończenie tak wbija.
Mhm.
I po prostu od razu mi się ta książka, pewnie coś bym jeszcze wymyśliła. Powiedz, ty masz.
Ja zaraz powiem, co ja mam, ale a propos dobrze napisanego zakończenia, to obie mamy taką koleżankę w pracy z jednej filii, która do dzisiaj mi nie może wybaczyć, że pierwsza moja książka źle się kończy.
No.
I trzecia moja książka z kolei też niezbyt dobrze się kończy.
No wiem.
I za każdym razem teraz Liliana, jak mówię dziewczynom, że wychodzi nowa książka, to pierwsze pytanie, jakie zadaję, <laughs> to a jest dobre zakończenie? Ja ją wtedy uspokajam, tak Lilianko, jest dobre zakończenie. A ona mówi, no to mogę kupić.
A to, no, a nawet chyba słyszałam ten tekst kiedyś, no, jak do ciebie mówiła.
Tak, więc ja tutaj sobie wybrałam Katedrę Marii Panny w Paryżu Wiktora Hugo i już tłumaczę dlaczego.
Mhm. No.
No bo wiecie, ja dziecięciem będąc wychowanym na dzwonniku z Notre Dame Disneya, który się dobrze kończy, no to ja byłam przekonana, jak mi potem moja ciocia, która no, przeczytała tę książkę, powiedziała, że no wiesz, słoneczko, no to nie jest jak u Disneya.
Mhm. No wiemy. Tak. No.
No to wiecie, powiedzcie ośmiolatce, że nie jest jak u Disneya, no to zrobi wielkie oczy i powie, a jak jest, przeczytaj mi. No to ciocia Zamiast powiedzieć dziecku tak, że nie mam tej książki, kiedyś wypożyczymy, no wiecie, żeby dzieciak nie miał traumy, to przyniosła tę książkę z góry i przeczytała, jak ta książka się kończy.
Przeczytała. Mhm. I płakałaś.
A gdzie tam?
Nie myślałam, że płakałaś.
<laughs> Ale było mi tak straszliwie przykro i w ogóle nie mieściło się to w mojej małej ośmioletniej główce i do dzisiaj jak o tym myślę, to po prostu nie mogę uwierzyć.
No. No to prawda. No to jest taki jedna, jak to powiedzieć, książka zawód taki emocjonalny, nie?
No, żebym ja się chociaż rozpłakać mogła, ale ja byłam w takim szoku, że ja wiesz.
Że o. No, to jest prawda, to mega pasuje.
Chciałabym, żeby ta książka inaczej się skończyła.
Mhm. Ona jest smutna. Dobrze.
Dobrze. Erotyk, czyli pozycja klasyczna, książka stara, ale jara.
Ojej, słuchajcie, ja tu tak, mamy problem z tą książką odrobinę, bo jesteśmy w trakcie jej czytania. To jest Hrabia Monte Cristo. Ale powiem wam tak, ona jest stara, tak. Można powiedzieć, że trochę nam się dłuży, bo nam się dłuży.
Mhm.
Ale sama historia i wiecie co? Jakby ona była... Znaczy się nie będę jeszcze jej oceniała tak do końca, bo muszę skończyć totalnie, ale sama historia i to, w jaki sposób autor pisze, jest, bardzo mi się podoba.
Tak.
Tylko nie wiem, czy nie będzie na końcu tak, że po prostu powiem, że ona jest za długa, że powinna być trochę bardziej jednak skondensowana, nie? Ale to poczekamy, dlatego to wybrałam, bo w tym momencie, do którego ja doczytałam, to tak mi się wydaje, że niektóre te sceny powinny być ciut jednak...
Out.
Tak, no, powinno być trochę krócej, uważam.
Nie wiem, czy on to pisał do gazety, że w odcinkach szło.
Może to było, bo to tak by pasowało troszeczkę, nie?
Wiesz, jak po to bite sprawy, nie?
No. Jak oni tam w tym więzieniu i ten podkop, to wszystko, te rozmowy, ja rozumiem, że no ktoś musiał hrabiego ukształtować i rozumiem zamysł to, ale jednak w tym momencie uważam, że mogłoby być ciut krócej.
Mhm.
Ale zobaczymy, jak dalej będą akcje się rozgrywały i co powiem.
Mnie fascynuje w tej książce to, jakie zyskujesz możliwości, gdy nagle stoją za tobą pieniądze.
Tak, bardzo, nie?
I to jest po prostu...
No. Ale momentalnie po prostu w jednym momencie ktoś może ci zniszczyć życie tak, tak po prostu. Bez niczego.
No.
No, coś tam może zrobisz, a może nie zrobisz, a jesteś niewego, a <gasps> to jest ten ziomek. No, to dobra. I koniec. I nie ma szans, nie? I w ogóle jestem bardzo ciekawa, jakim on się stanie człowiekiem. Bo nie można powiedzieć, bo on był taki no młody, porządny, odrobinę naiwny, nie?
Porządny. Mhm. No.
Zobaczymy. No dlatego fascynuje mnie ta historia, no.
Dla mnie tutaj po raz kolejny wrócimy do księcia Kaspiana i do Zmrocza.
O!
Bo tutaj pan grał także Doriana Graya.
I mówię o portrecie Doriana Graya.
No.
To jest dla mnie taka książka, która właśnie dobrze się zestarzała.
Książka. Aha, no to masz rację.
Stara, ale jara.
Mhm.
Bo portret Doriana Graya do dzisiaj się czyta tak, że po prostu no wow, nie?
No. Kiedyś czytałam, tak. W internecie to jeszcze dorwałam, ale szóstka, nie?
Tak, szóstka, sci-fi, Houston, mamy problem. Książka, która nie wywołała w tobie oczekiwanej emocji. No i ten hrabia tutaj wróci jak bumerang, bo ja sobie właśnie hrabiego wypisałam. Że ja byłam przekonana, że to dla mnie będzie taka książka wow, w której się zakocham, bo wszyscy, których znam i których opinie cenię, mi mówili, że to cudowna, wspaniała książka jest.
Tak?
A ja takiej słucham i tak myślę sobie, no rozumiem, co w niej cenicie, ale ludzie, ja się nudzę.
Aha, na takiej zasadzie. No to słuchaj, ja mam Diane Setterfield, bo ty też mi mówiłaś, ja byłam taka zafascynowana i ten początek mi się podobał, i ten worek, i w ogóle tam był antykwariat bodajże, taki z książkami, wiecie, no sam klimat, to wszystko było takie fajne, a później tak jakoś chlasnęło to wszystko w połowie, bo ja nie wiem, ja miałam chyba za dużo oczekiwania i fabularnie mi się nie spodobał wątek tych bliźniaczek i po prostu tak mi się to rozsypała, ta 13. opowieść to była, nie? I tak mi się rozsypała, że ja mam już taką niechęć do tej autorki. No. No i trudno. I tak.
No i trudno. Nawet miałyśmy potem czytać na kanale inną książkę Diane Setterfield, ale na planach się skończyło, bo Daria się nie może przemóc.
Matko kochana, nie.
Dobrze, fantasy, czyli Świstak siedzi i zawija. Książka z nietypowym bohaterem.
No nie mam tutaj jakoś nikogo. Nietypowym bohater.
To ja mogę zacząć.
No nie wiem kogo. Zacznij, może mi się coś nasunie.
Ja mam króliki, Wodnikowe Wzgórze. To jest nietypowy <laughs> bohater, jakby nie było, bo ma cztery łapy, ogonek i uszka.
O! No. Ej, słuchaj, to mamy w bibliotece taką książkę, wy pewnie też macie, to znaczy to jest seria o myszkach.
Tak.
Polskiej autorki, może tu gdzieś podrzucimy. I ona jest tak, ta szata graficzna trochę taka ciemniejsza, ale to jest takie, to tak mi się podoba, nie? A w sumie na dobrą sprawę z nietypowym bohaterem, no to jak już jesteśmy przy królikach, myszkach, to mogą być muminki, nie?
Oczywiście.
No, to wymyśliły my coś.
A miałam ci przesłać wczoraj, ale nie wiem, nie chciało mi się już chyba zrobić zrzutu ekranu. Muminek siedzący na ryjku.
No.
I był dymek komiksowy, że cichaj ryjka, buksa idzie. I muminek <laughs> był zrobiony i był podpisany Wiedźmumin.
<laughs> Aha. <laughs>
Może uda mi się to znaleźć, to ci jeszcze podeślę. Ósemka, historyczna. Książka, której ekranizacja cię nie zawiodła.
No to jest Harry Angel na pewno.
Nie? To było jednak takie, znaczy się, no może w tym wypadku to było odwrotnie, bo najpierw znamy ekranizację, a później poznałyśmy historię książkową, ale nie zawiodłam się na tym.
Znaczy ja akurat miałam tak, że ja najpierw jednak książkę, a potem obejrzałam film.
Aha, no tak w drugą stronę.
No.
I wiecie co, no Kobieta w czerni mnie nie zawiodła na przykład. Też bardzo mi się podobała ta historia. No i Harry Potter chyba nas nie zawiódł. No na pewno nas nie zawiódł. Chociaż pamiętam, że do którejś części chyba do Czary Ognia miałam pewne tam zastrzeżenia i nie wszystko mi się tam spodobało, bo czegoś nie było. Ja później chodziłam taka, a Jezu, tego nie było, pominęli to i taka, wiesz, taka byłam trochę nadzłośliwa i trochę tak, no ale później, no dobra, no może faktycznie nie byłoby na to czasu.
Ciekawe jak będzie z serialem, czy damy radę oglądać, czy nas nie zawiedzie.
Nie wiem. Trudno wyczuć.
Dobrze, dla mnie taką ekranizacją, która mnie nie zawiodła i jest to rzadki przypadek, bo uważam, że jest to ekranizacja znacznie lepsza niż książka, był Zaklinacz Koni z Robertem Redfordem, który filmowo kończy się zupełnie inaczej niż książka i uważam, że kończy się lepiej.
No. Mhm.
I został bardzo dobrze zagrany, bo tutaj mamy jednak Kristin Scott Thomas i mamy Roberta Redforda w roli tego zaklinacza i zrobiono z tego naprawdę taką fajną historię, a to zakończenie, które jest zupełnie inne niż to książkowe i znacznie lepsze niż to książkowe, jeszcze moim zdaniem poprawia tę historię.
No. Mhm.
Także ja tutaj pomyślałam właśnie o Zaklinaczu.
Mhm.
Young Adult, Piękni i młodzi, nowość w swojej bibliotece z piękną okładką. No i ja tutaj mam Generała i Pannę.
Aha, co ja mam? Wiesz co, no tu mam wypisane, nie mam. A powiem wam czemu, bo nie kupowałam ostatnio książek i jakiś czas temu zainwestowałam sobie w czytnik. I <laughs> moje ostatnio czytelnicze zdobycze zaczynają i kończą się na tym, że wiecie, wchodzę sobie to, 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 to. Aha, co jeszcze mam? To. I sobie, wiecie, klikam, ściągam i czytam.
I przestałaś kolekcjonować książki.
Dlatego tak. W ostatnim czasie tak, chociaż powiem wam szczerze, muszę trochę Wesperka sobie nadrobić, bo mam tam parę takich statek widmo chociażby, chciałabym kupić i po prostu, no muszę się zebrać, wiecie, muszę sobie kliknąć, zamówić, a zawsze mi coś tam czasu ucieknie. Ale w każdym bądź razie na pewno wesperkowe jakieś tam nowości sobie ponadrabiam. No, ale póki co jest mi tak wygodnie, jest tak dobrze, fajnie, no i tak funkcjonuje.
Poezja, czyli Bądź moim natchnieniem, książka, która na Ciebie wpłynęła. Na mnie książki raczej nie wpływają, ale jeżeli już to reportaże i rzeczywiście I Diatłow na mnie wpłynął, że po prostu jaki to wtedy był świat i jakie to było niesamowite i jaka to może być tajemnica.
No. Tak. Bo taki człowiek rozchwiany, nie? Mhm. Tak. Mhm. No.
I właśnie jak się poczytałam sobie o tej zbrodni opisanej w zimną krwią, to też dosyć długo tak za mną chodziło.
Mm. No to ja też mam podobnie. Mam tutaj właśnie tą wspomnianą wcześniej Sharon Tate, Alice Steadman. No bo to tak człowieka najbardziej, czy Józef Karika chociażby tą szczelinę. Nie wiem, po prostu może działa to tak na nasz mózg, że wiemy, że to było, stało się, zadziało się i te wszystkie reportaże.
I tak inaczej trochę, nie?
Czy tutaj czytałyśmy na kanale też te książki, ty czytałaś o tym morderstwie z liceum, a ja o tym tam gdzieś w Stanach na prowincji tego chłopaka, który, żołnierza Marines, który się okazał być mordercą i sam się tam później na końcu skończył ze sobą.
Mhm.
Chyba dlatego to tak najbardziej.
Klasyka, czyli Giełda Staroci, książka, którą wspominasz z sentymentem. No i dla mnie to są książki Małgorzaty Musierowicz.
Mhm, prawda.
Przy czym te starsze książki, bo te nowsze książki Małgorzaty Musierowicz, no z żalem i z bólem praktycznie się już nie dają czytać.
No ja te starsze też pamiętam, to prawda. Wiesz co tu mam jeszcze?
Mhm.
Mam Kobietę w czerni Susan Hill. No nie wiem, ale mam sentyment do tej opowieści. Dosyć długo się za nią zabierałam. Oczywiście to było takie jak pies do jeża, gdzie i kupić i co. Później jak się okazało, że jednak jest wydanie, kupiłam i się nie zawiodłam, bo taki ten klimat taki starej grozy, że tak wam powiem, jest obecny, a ja lubię takie trącone <laughs> myszką historie grozowe i przez to to jest takie, tak mnie fascynuje, no to jest to.
Ja też. Popularno-naukowa, czyli Co w trawie piszczy, książka, która była dość przewidywalna. No i tutaj wpisałam sobie Emily Henry, bo po Emily Henry wiesz, czego się spodziewać.
Tak, no tak jak mówiłaś, nie, bo to pewnie, no znaczy się, czytając się, człowiek się domyślał, że oni tam się tam spikną.
Mhm. No bo generalnie no, na tym polega literatura gatunkowa, że jak chcesz kryminał, to chcesz morderstwo.
Mhm, tak.
Jak chcesz romans, no to chcesz romans, tak? Jak chcesz erotyk, to chcesz romans, ale żeby się dużo tego.
Mhm. No, no tak.
Nie wiem, jak chcesz reportaż, no to wiadomo, że musi być to historia, która wydarzyła się naprawdę.
Mhm.
No tymi regułami się rządzi powieść gatunkowa, no i o to tu chodzi.
Mhm.
A ty co wybrałaś?
No ja tutaj też, wiesz co, mam tutaj wpisane te koreańskie chociażby Sklepik całodobowy, bo też jesteś w stanie się domyśleć tej przemiany tego bohatera, czy witamy w księgarni Hyundong, że po prostu oni odnajdą w jakiś sposób siebie, tak?
Tak.
Ten po prostu, albo ten swój cel w życiu, albo no głównie to jest jakiś cel, czy rodzinę, czy pracę, czy w ogóle i rodzinę i pracę. Nie mówię, że to jest złe, to jest dobre, ale po tych książkach można się domyślić, że to będzie takie, nie?
Tak, też wiadomo, czego się spodziewać, że ma być miło, ma być cieplutko, podnosząco na duchu i bohaterowie mają dobrze skończyć.
Mhm. Tak, tak, dokładnie. Ale dobre są takie historie, no.
No ja lubię, nakupiłam sobie tam, wiesz, tą pralnię Marigold i parę innych, no.
A, pralnia Marigold jest taka specyficzna, czytam na czytniku.
Tak?
No, no, czytam, tak. Też w ogóle dużo jest w księgarni, widziałam, o Jezu, tu, to, to, a później jak w czytniku też tak jest, ci, którzy mają wiedzą, od razu później wszystko, tryn, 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 gdzieś tam wyskakuje, nie?
Mhm.
Te
Tak, już cię Google spersonalizuje, już ci podsyła to, co powinnaś lubić.
wiedzą już co, nie? Ej, 13 jest jeszcze, a nie mam.
I ostatni, 13. reportaż, czyli Ludzie z krwi i kości.
No ja właśnie nie wiem, co ja to mam, czy na nic nie mam w 13, czemu?
Dlaczego? Ja wpisałam, ale dlaczego, czy tu coś było jeszcze? Ja wpisałam naszą obserwatorkę dzwoneczka 94.
No.
A, bo tu pewnie chodzi o to, żeby kogoś nominować.
A, no też dlatego mam pusto.
To może dlatego, tak.
Znaczy.
To pozdrawiamy dzwoneczki i mamę i córkę, przecudowne dwie dziewczyny. Jeżeli akurat się zdarzy, że któraś z nich obejrzy ten filmik i jeżeli mają ochotę zrobić ten tag, a jeszcze nie robiły, to serdecznie pozdrawiamy i polecamy.
Tak, polecamy. Jak najbardziej.
A póki co przypominamy, tak? Lajkujemy, subskrybujemy, klikamy dzwoneczka, żeby niczego nie przegapić, <laughs> polecamy dalej.
Wypychamy odcinek dalej.
Tak. A my póki co bardzo dziękujemy, że byliście z nami, serdecznie się żegnamy i do następnego razu. Pa!
Pa!